No, są w kotku też.
A gdzie my okulary damy?
Lepiej. To jest fajne nawet, nie? Ten kot z drewna, jaka cena? Ten kot z drewna. A ten kogut? Pięć dych. Taki grill fajny, żeliwny. Normalnie szok i niedowierzanie. Tu pani siedzi. Kupiłem od pani dzbanek. Za pięć złotych. Nikt mi nie uwierzy. Za pięć złotych kupiony dzbanek. pięć złotych. Kupiona czapka z królika za dwa złote. Tutaj od pana kupiłem za dwadzieścia pięć złotych talerze. Dzisiaj od chłopaka kupiłem talerze, paterę z Wałbrzycha. Patera z Wałbrzycha taka.
Ja ci ją sprzedam i to dobrze.
Za trud i wytrwałość w wychowywaniu
Jest.
wychowywaniu ucz wdzięczni uczniowie.
Zaraz.
Szczawno-Zdrój, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Patera z Wałbrzycha.
Czekaj, zrób zdjęcie, daj ją tu. Bo ja muszę zrobić to. Napisał mi odnośnie tamtego.
Kupiłem od chłopaka, od chłopaka wszystko.
Dziękuję, nie jestem, nie jestem zainteresowany, widzisz?
No, od chłopaka wszystko kupiłem za piętnaście, za osiemnaście złotych.
Ze Szczawna, że, że ten.
Papier, talerze wałbrzyskie próbne.
Nie no, dwadzieścia pięć mu dałeś, bo przecież widziałem.
No. Ale pięć dwadzieścia pięć, a potem osiemnaście. osiemnaście sprzedał i ten talerze próbne. Takie wzory.
Czyli to nie jest to, bo on zbiera z Wałbrzycha, ale to związane jest, musi być albo z górnictwem, albo z czymś tam, wiesz?
Trzy takie same, jeden większy, w domu pokażę.
Ale on pójdzie, ten talerz to pójdzie za stówkę, kurwa, lekko.
W domu pokażę. Do tego była patera taka. Za trud i wytrwałość w wychowaniu. Wdzięczni uczniowie. Szczawno-Zdrój, siedemdziesiąty drugi.
Ja tu kartę tylko jedną dałem, wiesz, tak położyłem.
Mhm.
To to dopiero jak dzieci będą, wiesz, to szybciej nie pójdzie.
Z Wałbrzycha. Do tego za osiemnaście złotych w gratisie obraz miedziany, porcelit i karawka.
O,
Do tego popielniczka z Wałbrzycha,
o, czekaj, po, popielniczka.
marmurowa.
Yy, zaraz mu ten, bo on popielniczki zbiera.
Do tego cukiernica,
To zrobię.
piłka. Ma mi przynieść na następną giełdę górę.
Yy, czekaj, to jeszcze zrobię.
Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj jest szóstego kwiecień, niedziela, ja już po giełdzie niedzielnej. Z tej strony poszukiwacz skarbów antyków, staroci i okazji Danek się kłania. A to moje dzisiejsze zakupy, co udało się kupić z podłogi w domu, pokażę wam. Udało mi się kupić dzbanek Pijaczewskiej. Kupiłem od pani dzbanek Lucyny Pijaczewskiej za pięć złotych. Nie uwierzycie mi. Chciałem wam nagrać, jak kupuję od pani, ile mi mówi, bo byście nie uwierzyli, ale musiała być szybka akcja, bo koło mnie stał pan, który też kupował rzeczy i ja zobaczyłem, zapytałem się, a się pan zdziwił. I jak już kupiłem, to pan mi mówił, że mu pokazać, pokazałem mu, to, się, to mówił, że jakby był pierwszy, to sam by go wziął za tyle. Udało mi się jeszcze kupić czapkę, uszatkę. Nie wiem, czy on jest z królików, czy z czego. Z, z, prawdzi-, z prawdziwych, z pra-, prawdziwej, nie wiem, czy jak to mówić, skóry, czy czapka z królika. A dlatego dzisiaj robię na podłodze podsumowanie moich zakupów dzisiejszych, bo dzisiaj się działo, dużo rzeczy kupiłem. Potem macie na filmiku, pan do mnie podeszedł z torbami. Wybrałem u niego sobie chyba parę rzeczy, parę talerzy. A pan powiedział, nie będę tego dźwigał, resztę mi też dał, dobrą cenę zrobił. Resztę mi dał w gratisie, mówi, bo nie będzie tego dźwigał do domu z powrotem. Pan chciał osiemnaście, pan chciał dwadzieścia pięć złotych. Ostateczna cena stanęła na osiemnaście złotych za, za te dwie torby. Zaraz wam pokażę, co było w torbach. W torbach były piękne talerze i patera. Tu już dałem sobie folię bąbelkową, żeby się nie zbiła ta patera piękna. Do tego Popielniczka z Wałbrzycha. Talerze. Talerze niby pan mówił, to są niby próbne, ale bez znaku wytwórcy, ale z Wałbrzycha podobno. Dobra, wystawię, to się włączę, bo jedną ręką to nie da rady wyciągnąć. Już wyciągłem. Tu wiem, pokażę wam dzbanek Pijaczewskiej, jak wygląda. Tak się prezentuje dzbanek Pijaczewskiej. Nic nie ubite. Za pięć złotych. Tu jest rączka. To się opłacało za pięć złotych. Za pięć złotych go kupiłem. Tak się prezentuje. I teraz otworzyłem tą pierwszą torbę na podłodze. Gdzie podsumowanie jeszcze raz powtórzę na podłodze, bo jest trochę tych rzeczy, które by się nie zmieściły mi na stół. To jest tak. pięć złotych. Tutaj kupiłem czapkę. I teraz tu wyciągnę paterę. Piękna, duża patera z Wałbrzycha. Tak się prezentuje. Przepiękna. I pisze za, za trud i wytrwałość w wychowywaniu wdzięczni uczniowie Szczawno-Zdrój, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rok. Tak się przepiękna patera prezentuje. Jest z wytwórni Wałbrzych, z porcelany Wałbrzych. Teraz ją zmierzymy. Patera ma trzydzieści jeden, trzydzieści jeden i pół centymetra. trzydzieści jeden i pół centymetra. Do tego talerze cztery, też chyba z Wałbrzycha, niesygnowane, ale z próbkami, próbnik. Są talerze wzorowe, wzorce, też ładne. Te sobie rzeczy wybrałem. Tamte rzeczy w tej torbie już dostałem w gratisie, w tych osiemnastu złotych. Pamiętajcie, chodźcie na giełdy i szukajcie okazji. Tu jest wzór próbnika zero pięćset sześćdziesiąt osiem łamane przez dwieście sześćdziesiąt cztery W dwanaście z dwóch.
Tu jest zero pięćset sześćdziesiąt osiem dwieście sześćdziesiąt cztery W dwanaście przez dwa. I jak ktoś wie, proszę napisać w komentarzach, czy to są wytwórni wałbrzyskiej talerze, bo nie mogłem znaleźć po zdjęciu w Google informacji na temat tych talerzy. Wszystkie mają te same sygnowania, sygnowania mówię, napisy. zero pięćset sześćdziesiąt osiem dwieście sześćdziesiąt cztery W dwanaście kreska dwa. Dalej przewrócę na drugą stronę. W takie wzory talerze, cztery sztuki. Wymiary talerzy to dwadzieścia cztery centymetry, dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery. Zobaczcie, moi piękni widzowie, jakie wzory. Może coś znajdziecie na ten temat. Do tego popielniczka bez sygnowania. Było tu gdzieś wytwórnia, ale nie wiem, czy to jest Wałbrzych, bo może też być Karolinka z Jaworzyny Śląskiej. Tak się prezentuje. Trochę powycierane tutaj napisy i złocenia. Rysunki jakieś tutaj. Niby na internecie znalazłem, że to jest zestaw palacza, był taki. Wzór marmurkowy. Popielniczka. I tak się prezentuje pierwszy, pierwsza torba zakupów za osiemnaście złotych. Teraz wyciągnę z drugiej torby rzeczy. Jak wyciągnę, tak samo się włączę, bo tutaj trochę więcej rzeczy do wyciągnięcia. Drugi zestaw z torby. W torbie był taki obraz miedziany, na płytce miedzianej. Statek, jakiś okręt. Wymiary samego obrazka miedzianego dwanaście i pół centymetra na osiemnaście z ramą. Rama osiemnaście na dwadzieścia trzy. Tu jeszcze raz zmierzę. dwanaście i pół centymetra, obrazek sam miedziany na osiemnaście. Jak to jest mniejsze i też ma osiemnaście? osiemnaście centymetrów na dwanaście i pół. Deska drewniana osiemnaście i pół na dwadzieścia trzy centymetry. Do tego jest Cukierniczka albo popielniczka, jak to woli. To jest cukierniczka. Nie jest sygnowana, pan nie miał góry, mówił, że w domu zostawił. Następną giełdę mi przyniesie. Niesygnowana, ale wy-, wychodziły chyba, mi się wydaje, że albo wałbrzyska, albo jakaś inna z polskich, bo widziałem kiedyś coś takiego na internecie. To dostałem w gratisie, do tego waza bez góry Wałbrzych. Szkoda było wyrzucić, bo pan mówił, nie chce tego wziąć, żebym wziął to w gratisie. I taka karawka, i taki pucharek. I z tego podsumowania dzisiaj jestem bardzo zadowolony z Lucyny Pijaczewskiej. To jest z dzbanka. Do tego były jeszcze, to był dzbanek na napoje, do tego jeszcze były szklanki. Ja mam sam dzbanek za pięć złotych, bardzo dobry zakup. I z tych, z tej patery, i z tych czterech talerzy, i tej popielniczki. Jestem zadowolony. Te rzeczy dzisiaj są u mnie na pierwszym miejscu w zakupach. Piękne rzeczy i za bardzo dobre pieniądze. Życzę wszystkim, oby się trafiały takie trafy jak mi dzisiaj. Z wzorem próbników na każdym talerzu. Niestety nie ma sygnowania, ale to na pewno będzie wałbrzyskie, bo w Wałbrzychu kupywane. Jego mama kupowała te talerze, albo ktoś z porcelany niby wałbrzyskiej. Ale nie wiem, czy to porcelana Wałbrzych, czy porcelana Wawel też z Wałbrzycha robiła te wzory. Jak wiecie, to napiszcie, będzie mi miło, bo nie mogę znaleźć po zdjęciu w Google, co to są za zakupy. Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszych zakupów i dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Czekajcie do następnej soboty z giełdy w Kłodzko. Jak będę, to nagram. Pozdrawiam wszystkich. Cześć i dziękuję za obejrzenie jeszcze raz mojego filmiku. Powiedziało.